When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z Encyklopedii Kryptowalut, chociaż dzisiaj zapewne powinienem zacząć ho, ho, ho! Witam was wszystkich w tą zimę, mróz za oknami, śnieg, co u niektórych pada, u mnie już troszkę popadało, no i przynoszę wam prezenty. Oczywiście nie przyniosłem wam niestety ATH na Bitcoinie czy innych kryptowalutach, na to jeszcze chwileczkę musicie poczekać, renifery jeszcze z prezentami jadą, mam nadzieję, że na święta coś ciekawego przynoszą. Natomiast ja dzisiaj chcę rozlosować tą bluzę, którą Wam ostatnio mówiłem, że jest do wygrania. Bluza z Binance, był taki konkurs na kanale. Wzięło niecała dziesiątka ludzi udział w tym, także <laughs> szanse są naprawdę ogromne. Szkoda, że tylko tyle osób, no ale mam nadzieję, że w kolejnym konkursie, który będzie kiedyś na kanale, będzie tych osób więcej. No i przygotowałem sobie tutaj listę tych osób. Jak widzicie, tylko 8 osób brało udział w tym konkursie. Każda z tych osób ma tutaj numerek, jak widzicie. Klikniemy sobie tutaj Generate od 1 do 8, no i zobaczymy, która osoba... Aha, no nie pokazuję Wam screenu. <laughs> To jeszcze raz, to jest ta bluza z Binance. No i zobaczymy, która osoba z tych tutaj 8 wygra tą bluzę. Dan, dan, dan. 2. Numerek 2. Bluza wygrywa Grzegorz Kampa. Zobaczmy tutaj, co to był za komentarz. Szkoda, że dopiero teraz oglądam, lecz mnie nie było, ale poszło na Twittera, pozdro. Pozdrawiam, Grzegorz. Jeżeli oglądasz ten filmik, mam nadzieję, że oglądasz, to daj znać na mailu. Maila znajdziesz tutaj w opisie tego filmu. Tak, gdzie jest ten mail? B, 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 b. Tu jest mail. W sprawie jakichkolwiek pytań napisz na tego maila. Po prostu napisz tam dane do wysyłki, czyli imię, nazwisko, adres, na jaki ma pójść ta bluza, no i najlepiej numer telefonu, żeby szło się z Tobą skontaktować w razie tego, jakby Cię nie było w domu. Jeżeli Grzegorz się w ciągu, powiedzmy, no co mamy teraz, piątek, to jeżeli powiedzmy do środy się nie zgłosi, to wylosujemy kolejną osobę w tym temacie. Tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Zerknijmy tylko sobie jeszcze na rynek. No nuda tak naprawdę, 7400 na Bitcoinie, tak się bujamy od tych 7100 do 7800 czy 7300. Nic szczególnego. Na świeczkach miesięcznych, jak sobie przejdziemy, no ja jakoś nie jestem fanem analizowania wykresów nie wiadomo jak, bo nigdy to, co dzieje się po lewej, nie, może nie nigdy, ale rzadko kiedy to, co dzieje się po lewej stronie, idealnie odwzorowuje się do tego, co będzie się działo. Tutaj jest tylko takie podobieństwo co do tych spadków ostatnich. Mieliśmy tutaj dość mocne spadki, później teraz świeczka miesięczna niezdecydowanie, tak jak tutaj widać, po niej patrząc na te świeczki wstecz, powinna przyjść świeczka, która jest już bardziej taką świeczką, gdzie widać, że te byki chciały iść do góry, ale jednak zostali na chwilę powstrzymani. No ale nie zakończyliśmy tej świeczki takim knotem od dołu, więc widać, że tych sprzedających było mniej.
No i po tej świeczce, czyli po następnej tak naprawdę ze stycznia, przyszedł nam, tu powinien przyjść luty. No i od tego czasu, patrząc na tą świeczkę, oczywiście powinniśmy zacząć rosnąć, ale to jest tylko jakaś pseudoanaliza. <laughs> To jest coś, wiecie, w stylu świniolisa, pozdro Mike, więc mógłbym tutaj narysować różne dziwne rzeczy i też by mogło się przypadkiem udać. Ostatnio Crypto Crew University, to jest ten gościu, co Bitcoin Phoenix go czasem tłumaczy na swoim kanale, mówił o tym, że patrząc na poprzednie tutaj, patrząc na poprzednie bańki, patrząc, on tam rysował akurat te kroczące 50-dniowe, 200-dniowe, 100-dniowe, no to w tym momencie mamy dwa bardzo mocne poziomy. Pierwszy poziom to 6400. Jak go przebijemy, no to naprawdę możemy zlecieć niziutko do tych 3000 nawet. Natomiast jeżeli ta średnia krocząca zostanie przecięta w drugą stronę, czyli do góry tutaj, no to nawet możemy polecieć w krótkim czasie na 14 tysięcy dolarów na Bitcoinie. Zapraszam tam do filmu, jeżeli ktoś lubi tutaj rysowanie świeczek średnie kroczące i tak dalej. Według tego, co on pokazywał i gdzie ja sobie sam sprawdziłem, powiedzmy na wykresie, faktycznie to, co mówił, miało sens. I albo pójdziemy do 6400, albo do 14 w dość krótkim okresie czasu. I ta świeczka miesięczna, która się zamknie w grudniu, powinna nam dać jakby obraz na najbliższy nawet rok czasu na Bitcoinie. Chociaż według mnie, żeby jedna świeczka dała obraz na rok na Bitcoinie, no to wiecie, nie chce mi się w to wierzyć. To jest za szybko zmieniający się rynek. Halving mamy w przyszłym roku. Naprawdę coraz więcej tych ETF-ów. Bakty ma co chwilę nowe ATH, jeżeli chodzi o handel na tej platformie. Więc nie chce mi się wierzyć, że ta jedna świeczka grudniowa miałaby zadecydować nam o planie jakby Bitcoina na przyszły rok. O tym decydują ludzie, a nie świeczki tak naprawdę pojedyncze. Więc to, że tą świeczkę zamkniemy, że ta świeczka zamknie się gdzieś tam nisko, to nie znaczy, że nagle nie odbijemy. To, że nagle polecimy do 10 tysięcy dolarów, nie musi oznaczać bull runu, bo może być spadek do 3000 dolców. Także wiecie, ja nie jestem fanem tego, natomiast warto tutaj śledzić różne takie osoby, które rozrysowują nam różne rzeczy na markecie, mówią, jaki jest sentyment na rynku. No i tutaj faktycznie samemu zadecydować, w jakim momencie jesteśmy i w którą stronę tak naprawdę cena pójdzie. I czy to jest odpowiedni poziom dla Was na dokupienie na przykład kryptowalut. Nie mówię tutaj konkretnie o Bitcoinie akurat, ale jakichś altcoinów. Wiecie, no każdy ma swoją cenę, dla którego ta cena jest akurat w tym momencie niska, dla którego jest wysoka. Jedni mogą kupić za 7200, sprzedać po 7400 bitcoiny, też będą zadowoleni. Inni jak nie zobaczą 12 tysięcy, no to będą cały czas wkurzeni. Także wiecie, no mega indywidualna sprawa. Mam nadzieję, że jeszcze w weekend uda się coś nagrać ciekawego i troszkę więcej Wam poopowiadam o całym tym roku, który tutaj mieliśmy na rynku kryptowalut. Dobra, na tymczasem to już wszystko.
Grzegorz, skontaktuj się, wyślij maila. No i mam nadzieję, że jeszcze przed świętami dostaniesz tą bluzę, taki malutki prezent. Na razie teraz wszystkim, cześć!
Vanilla la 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 la.